W naszym współczesnym kształtowaniu Kościoła trochę odwróciliśmy porządek, który miał Jezus. W jaki sposób odwróciliśmy ten porządek? Zobaczcie, dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam jakby dwie rzeczywistości. Z jednej strony mamy tych, którzy odrzucili Jezusa, miasto samarytańskie, które nie przyjęło go, podążał do Jerozolimy. No i uczniów, którzy mówili, zrzućmy ogień z nieba, zniszczmy ich. I Jezus, który ich zgromił, tych uczniów, który powiedział nie i poszedł do innego miasteczka. Czyli mamy szansę daną tym, którzy odrzucili Jezusa. A z drugiej strony mamy trzy osoby, które mówią do Jezusa, pójdę za tobą, pójdę za tobą, pójdę za tobą. A Jezus mówi, kto przykłada rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego, bo każdy chciał coś gdzieś tam zrobić, zanim pójdzie za nim, zanim coś tam. Czyli Jezus stawia konkretne wymogi tym, którzy chcą pójść za nim. Bardzo często my to we współczesnym Kościele odwracamy. Zobaczcie, że bardzo wielkie wymogi dajemy tym, którzy odrzucają naukę, niesamowicie jak wielkie, tak, że ktoś w ogóle już nie idzie, natomiast nieustannie dajemy szansę tym, którzy są wewnątrz Kościoła. Jezus robi odwrotnie. Jezus stawia coraz większe wymogi tym, którzy są w Kościele, a daje szansę tym, którzy go odrzucają, żeby nie zniechęcić, żeby nie zranić, żeby pokazać, zawsze możesz wrócić, zawsze będę na ciebie czekał, może przyjdę do ciebie innym razem. Dajmy szansę tym, którzy gdzieś są poza naszą wspólnotą. Stawiajmy sobie coraz większe wymagania. Stawajmy się coraz bardziej tymi, którzy podążają do świętości. Jeżeli nikt od was nie wymaga, sami od siebie wymagajcie, mówił święty Jan Paweł drugi. Bądźmy tymi, którzy będą wymagali od siebie i bądźmy tymi, którzy będą dawali szansę tym, którzy jeszcze nie są gotowi na takie wymogi, którym będziemy sami chcieli sprostać.